Dzisiaj mamy 16, zaczynamy otwierać kalendarze. Ja mam jutro wolne, więc ja sobie 20 po północy piję kawkę.
Co, będziesz grał z kumplami?
Nie, nikogo nie ma, wszyscy już poszli spać, więc pewnie ja sobie posiedzę, pogram chwilę i też pewnie, nie wiem, jak mi się zachce, to pójdę spać.
Aha.
Jutro na...
Ja jutro, znaczy jutro, dzisiaj zabiorę was, żeby kupić dla mojej koleżanki z teamu prezent urodzinowy, więc to będzie taki dodatek do vloga.
Nie, dzisiaj.
Okej, to otwieraj. Szesnastkę, najpierw świeczkę.
Świeczka stara czy nowa?
To jest wczorajsza świeczka.
Z dzisiaj, wczorajsza, no. To pani już podziękujemy. Tylko...
Ale przecież mogła się palić.
No nie, będzie się palić szesnastka.
Okej.
Dobra, to pierwszy kalendarz ze świeczkami. I jaki kolor ustawiasz?
Wiesz co, czerwony chyba, bo był niebieski, był cynamonowy.
Ja myślę, że będzie właśnie taki żółtawy. Nie wiem, jakie są te, ale...
O, czerwony. Bo cynamonowy był przedwczoraj.
Mamy najlepszą zapalarkę do świeczek. O. Na baterię. Znaczy na ładowarkę, ładuje się ładowarką. Dobra, to szesnasteczka teraz tutaj dla mnie. I to są skarpetki.
Nieprawda, żadnych skarpetek tam nie ma.
No. Gdybyście mogli to czuć tutaj, to wszystko. To wiesz, tu, no. I uwaga! Soksy.
Musisz odwrócić.
Whisky soksy. A tu z tyłu jest whisky on the socks. Otworzymy? Zobaczymy.
No możesz. Jak to zobaczyłam, to stwierdziłam, że muszę ci to wziąć.
Ups. No dobra, to
A to znaczy Mikołaj.
nie będziemy się rozdrabniać, bo będzie to trwało za długo. A to chyba tylko tak...
Zapakowane?
No właśnie, o tym mówiłem. To chyba tylko design. No kto wpadł na to, żeby tyle tych...
No bo to chodzi o to, żeby to...
I tu jest tylko jedna.
Nie, no co ty gadasz?
No jedna jest.
Nie. Co to jest skarpetka na alkohol?
Jedna skarpetka na butelkę.
Nie, no ty... <laughs> Aha, czyli to jest na palce.
No to będzie widać tutaj, o, będę chodził.
Okej. Ale była ciekawie zapakowana, tylko jakieś takie malutka się wydaje, nie?
Chyba to są dla ciebie.
Nie, dla ciebie.
Whiskey on the socks. No mówię, to tylko design się sprzedaje. Ktoś sobie zrobił po prostu butelkę.
A były drogie.
No dlatego mówię, że właśnie ktoś zrobił sobie skarpetkę. Co, nie ma ceny?
Nie wiem, chyba z 25 zł kosztowały?
No.
No jak na skarpetki to tak sporo, co?
Spoko.
Chyba w Rossmannie albo w Hebe i było różnych dużo alkoholi.
A to można chyba zaraz ci powiem skąd.
Wydaje mi się, że w Rossmannie.
Nie. Design w UK. W EU.
No, ale nie ma. Dobra. To tutaj na tyle. My się przenosimy do Degusta Box.
Okej. Degusta Box.
No to jesteśmy przy Degusta. Zobaczymy. 16 czy 15? 15. Nie, 16. Tu jest 16. 15 nie była, tu była 15. No, czyli teraz 16.
Tak, to 16.
I dziura większa o 15 razy niż produkt.
A, jakiś batonik?
A tutaj mamy Nixa Almond Crunch Nut Box. Nut Bar. Nix.
Okej, nie znam tej firmy.
Vegan. Not added sugar, just joy.
Trochę wygląda jak... I chyba to będzie tak jak te wszystkie u nas Naked, a w Polsce Dobra Kaloria, te Ewy Chodakowskiej. Tak to wygląda.
Ale takiego batonika bym zaniósł Markeli do pracy. Bo mamy koleżankę w pracy, która jest weganką.
No to możesz zanieść. Ta koleżanka, która była na vlogach z Maroko.
O, no, na przykład.
To podlinkuję Wam, widzicie tutaj, vlog z Maroko i również w opisie filmiku. Glossy Box.
No to my teraz na Glossy Box.
Glossy Box, Glossy Box. 16, tak? 16. To jest taka większa. Uuu, jakaś maseczka, dobrze.
Do spania.
Ale jakaś taka olbrzymia.
O.
Uuu, droga. Okej. 111, ona kosztuje z 25 funtów.
Jedna maska?
Tak, no, ona jest droga.
To weź sobie ją może do Niemiec.
Ale wiesz co, jakbym do Niemiec brała, to bym chciała...
Rose Gold Brightening Facial Treatment Mask.
Wiesz co, jakbym chciała do Niemiec, to raczej bym też dla twojej mamy wzięła. Tak głupio, że sama sobie biorę maseczkę.
No to sobie weźmiesz, to masz tych maseczek z 30 pewnie w domu.
Jeszcze zamierzam kupić w Niemczech. Więc tak, ja jestem bardzo zadowolona. Dzisiaj naprawdę super maseczka. I ten w ogóle sklep jest w Londynie. 111 Skin i no jest marka londyńska. Okej, super. Dalej jest zimno, jest 0 stopni. Wyszłam z domku. Idziemy kupić prezent dla koleżanki na urodziny. Wszyscy z teamu się złożyliśmy po 10 funtów, więc mam spory budżet, ale mam też do kupienia jakieś ciasto dla nas, świeczki mam, pocztówkę już kupiłam i wiem dokładnie, co chcę kupić. Trzymajmy kciuki, żeby wszystko było, bo naprawdę nie mam czasu szukać tego po innych sklepach. Idę do jednego takiego bardzo dużego sklepu, nagram wam jakieś tam kadry ciekawe, no i pokażę wam później, co kupiłam, jak zapakowałam. I nie wiem, czy zdążę, ale może jeszcze balona gdzieś kupię. Zobaczę, więc chodźcie ze mną kupić prezent dla koleżanki na urodziny.
Idziemy tam. Ojejku, chcę wam nagrać, ale drzewa im przeszkadzają. <laughs> Okej. Idziemy do Sainsbury's. No, jest full parking, pewnie ludzi jest mnóstwo przed świętami, tym bardziej, że jest piątek. Ale jest dopiero po 11, więc powinno być ok. Alkohole. Nasza koleżanka uwielbia gin i kolor fioletowy i zdecydowaliśmy się dokładnie na ten gin. I wzięłam nam jeszcze szampana bezalkoholowego, cukierki. Wszystko będzie fioletowe i różowe. I nawet świeczuszki już dobrałam i jakieś ciacho kupimy. I weźmiemy jakieś gotowe ciasto. Ja wiem, że możecie ich nie lubić, ale Anna jest stąd. Ona uwielbia czekoladowe ciasta. I nie wiem jeszcze które. Myślę nad tym. Wygląda tak. Albo no na pewno jakieś czekoladowe. Może po prostu Galaxy? Też wygląda spoko. Albo te. Kurczę, nie wiem. W sumie to wygląda fajnie, ale jest olbrzymie. Nas jest za mało dzisiaj, żeby takie ciasto kupować. Może te? Nie wiem. To jest w sumie ładne. Wzięłam wszystko, co wydawało mi się, że jest fioletowe. I wybrałam ciasto Galaxy. To jest dla nas, a to jest po prostu dla Any. I jeszcze będą fioletowe zdrapki. Mam nadzieję, że nie przegięłam. Jeszcze muszę kupić jakąś torebkę na prezent. A za wszystko zapłacę 46 funtów, jak na razie. Alkohol kosztuje 20 i ciasto chyba 14. Mam tutaj olbrzymi dział wegetariańsko-wegański, też mam polskie produkty, więc wezmę dla Dustina pierogi, żeby sobie dzisiaj zjadł na obiad, bo dzisiaj Dustin ma wolne. A sobie chyba nic nie chcę. Okej, wszystko kupiłam. Czekam w kolejce i wzięłam również nam dwa szampany, to za dużo powiedziane. Coś takiego jak polskie piccolo, bezalkoholowe dla teamu, więc mam dwie butelki, to sobie wypijemy. No i wszystko. I jeszcze torebkę taką fioletową dobrałam i wszystko mnie kosztuje 54,20. Mój budżet to 70 funtów, bo 7 osób się po prostu składa na prezent. I jeszcze dokupię do tego fioletowe zdrapki. Tyle mnie to kosztuje. Okej, płacimy. Tak chcemy. Zrobię sobie szybko lunch. Mam tutaj pół papryki, pół cukinii, kilka pieczarek. Użyję tego zamiennika mięsa, który był w zamrażalce i ugotuję sobie troszkę makaronu. I robię sobie tylko, bo Dustin ma pierogi na później.
Warzywa gotowe, makaron jeszcze się dogotowuje 4 minutki, jeszcze wstawiłam nam na śniadanie jajka i pokroiłam chlebek, więc jeszcze na śniadanie zjemy kanapeczki. No i mój lunch gotowy, prezentuje się tak. Przekładam do lunchboxa, tu ekspres się czyści, to odgłosy w tle, to ekspres się czyści. Mój lunch, a raczej obiad, kolacja do pracy gotowa i robię nam kanapeczki. Jeszcze będzie sól, pieprz i ja chcę ogórka i pomidora. No i nasze kanapeczki gotowe. Dustin sobie dał jeszcze ser i szynka, ja nie, ja same jajka i jeszcze za chwilę ogóreczek do słoika. Mamy prezent od naszego kierowcy. Takie ciacho, pocztóweczkę, o, pięknie.
Because I was doing this.
Cheers.
We give cheers from.
Can I make a wish?
Of course.
<laughs> Why are you laughing? You do something wrong, yeah. <laughs> We know.
Ale mamy tu prezentów. Ja jeszcze dla Any dokupiłam zdrapki, ale jeszcze nie wygrała i patrzę, że Anna też odebrała swój Secret Santa Gift, więc to jest prezent dla Any. Dzisiaj prezent urodzinowy i też Secret Santa. Powiem Wam, że kupiłam nam bezalkoholowe takie fizzy drink. Całkiem spoko, też jest prezent Eli. Moje są tu, zabiorę do domu, otworzę. Może razem z Wami, tak jak wczoraj. Zobaczymy. Dostałam kulę do kąpieli. Nie mam wanny, ale lecę do Niemiec, Dustina ma mama, więc wezmę ją ze sobą i użyję. Fajny, taki mały gest i fajnie, że był specjalnie dla mnie. Właśnie otworzyłam swój Secret Santa prezent od koleżanki i zobaczcie, dostałam takie dwie ozdoby świąteczne, ręcznie robione. Lisek trzymający nuty i wiewiórka grająca na gitarze. Przepiękne. I czyli już mamy ozdoby takie od kogoś, które dostałam w tym roku. Sama sobie kupiłam tego liska, to jest ozdoba tegoroczna. No i mam dwie ozdoby od kogoś. No są przepiękne, no i są ręcznie robione, więc cudo.
Ręcznie robione, ale kupione ręcznie robione.
Tak, kupione ręcznie robione. Nie to, że moja koleżanka zrobiła z teamu. Powiesiłam obok siebie, bo muszą grać kolędy razem. No przepiękne są.